Cześć, Bezwiosel kropka p l. Witamy nad jeziorem Bełdany. Za nami Zatoka Ajznowska. Zapraszamy Was do obejrzenia krótkiej recenzji silnika Storm. Silnik sześciokonny, jednocylindrowy, dwusuwowy. Bardzo lekki, bo jego waga to dwadzieścia trzy kilogramy. Dzięki temu jest silnikiem bardzo mobilnym. Możecie go przewozić praktycznie w każdej pozycji. Idealnie nadaje się do małych pontonów i łodzi. Silnik, ten, który tutaj akurat mamy na wózku, silnik z krótką stopą. Omawiając go od, od frontu, złącze linii paliwowej, zewnętrznej, gdyż producent zapewnił nam możliwość podłączenia takiego zewnętrznego zbiornika, gdyby wewnętrzny, który ma około półtora litra, okazał się za mały. Wyłącznik wraz ze zrywką bezpieczeństwa, dźwignia ssania, szarpanka rozrusznika. Po lewej stronie jednostki rumpel wraz z manetką. Z tyłu zamknięcie klapy pokrywy, którą sobie zdejmiemy. Z prawej strony dźwignia zmiany biegów. Jest to silnik już wyposażony w możliwość włączenia biegu wstecznego, jak i jałowego. W środku gaźnik, tłumik, szmer ssania, filtr paliwa, widoczny zbiornik, rozrusznik. Z lewej strony silnika układ zapłonu elektronicznego C D I, czyli moduł i cewka. Silnik wyposażony w pięciostopniową regulację trymu. Gdy jednostką wpływacie do portu i nie, nie użytkujecie, można go swobodnie ustawić w takiej pozycji, kiedy transom jest nad wodą. To jest idealna pozycja do przechowywania tego silnika. Gdy znów korzystacie z jednostki, za pomocą pociągnięcia dźwigni wraca nam do pozycji roboczej, jest gotowy do użytkowania. My ten silnik zaraz zabieramy na wodę, będziemy go testować z pontonem Kormoran trzysta trzydzieści z pełną podłogą. Jesteśmy na wodzie, silnik Storm, sześciokonny dwusuw z pontonem trzysta trzydzieści P P, odpalenie i test.
Zakończyliśmy test silnika Storm sześć koni dwusuw z pontonem trzysta trzydzieści P P, ponton bezkilowy. Silnik bez problemu wprowadza taki ponton w ślizg w jedną osobę. Prędkość, jaką udało mi się odnotować, zapisała się prędkość maksymalna, to jest dziewiętnaście kilometrów na godzinę. Silnik, pomimo tego, że jest silnikiem dwusuwowym, jest cichy, ponieważ ma wydech spalin pod wodą. Jeżeli chodzi o zaobserwowane mm, zachowanie silnika, w przypadku tego pontonu bezkilowego wystąpiło zjawisko zapowietrzenia się śruby napędowej, ponieważ nie ma kila i woda pod, pod, pod powierzchnią, pod podłogą nie jest sprężana. Spowodowało to zapowietrzenie się, tak jak wspomniałem, śruby napędowej i spowolnienie jednostki. Warto pomyśleć nad wyborem pontonu, czy chcemy pływać w ślizgu. Jeżeli tak, naszym zdaniem koniecznie jest do tego kil.